Witajcie kochani, tutaj Ajana z Giza Light Portal. Chciałam Was zaprosić dzisiaj na kawę albo herbatę do, do Gizy. A jeżeli nie dzisiaj, to, to w marcu. Jak być może wiecie, od jedenastego do dwudziestego czwartego marca odbędzie się tutaj wielkie, wielkie wydarzenie, które organizujemy, które jest skoordynowane z innym wielkim wydarzeniem, mianowicie z wkroczeniem Plutona do, do znaku Wodnika po dwustu czterdziestu ośmiu latach. I to będzie naprawdę wielkie, wielkie wydarzenie, początek nowej ery. Tą energię już powoli odczuwamy. To cały dwa tysiące dwudziesty trzeci rok jest właściwie naznaczony tą, tą energią wkroczenia w nowe, nowych, nowych początków i skąd, skąd w ogóle pomysł tak na, ten, na to, na to wydarzenie, które, które my tworzymy. To jest na podstawie informacji od przewodników, tak? Informacji o tym, że żebyśmy utworzyli to wydarzenie, dlatego że podczas tego czasu wielu lightworkerów zostanie inicjowanych, aktywowanych do, do pełnienia swojej misji związanej ze, ze zmianami na Ziemi i, o, i także do, tak zostaną aktywowane talenty, umiejętności, które, które są gdzieś tam uśpione jeszcze w naszym, w naszym D N A. I dlaczego w Egipcie? Dlatego, że tutaj jest wiele, wiele takich miejsc, które mają potężną energię i w tych miejscach są zakodowane informacje, są kody, które w momencie, kiedy w tych miejscach się pojawimy, aktywują tą naszą, tą, tą uśpioną część naszego D N A, aktywują nasze, nasze pola Merkaba i dzięki temu będziemy mogli w pełniejszy sposób jakby stuprocentowo wkroczyć na, na drogę tej swojej misji, na to wcielenie przynajmniej na Ziemi. Także te osoby, które, które nie są jeszcze pewne, jaka ta misja jest, jeżeli czujesz, że, że to jest obszar, w którym, w, w którym chcesz działać, ale jeszcze do końca nie jesteś pewna, nie jesteś pewien, co to jest za obszar, to to będzie wydarzenie, podczas którego się na sto procent dowiesz, co to jest konkretnie za misja. Natomiast jeśli już wiesz, jaka to jest misja, ale czujesz, że jeszcze nie do końca, nie w pełni wkroczyłaś, nie w pełni wkroczyłeś na tą, na tą drogę, to prawdopodobnie tą brakującą częścią jest aktywacja talentów, które, które są gdzieś tam uśpione w, w tobie, w, w, w polu energetycznym, w, w D N A. I to właśnie będzie też czas, aby te, te talenty aktywować. Odwiedzimy mnóstwo potężnych miejsc, miejsc z potężną energią tutaj w, w Egipcie, właśnie gdzie te kody są w, w tych miejscach po prostu obecne, także w momencie, kiedy, kiedy pojawimy się w tych miejscach, ta aktywacja nastąpi. Ja oczywiście jeszcze nie wiem dokładnie, jak to konkretnie będzie wyglądało w konkretnym miejscu, bo to przewodnictwo po prostu nastąpi, tak? To będziemy prowadzeni przez, przez cały, przez cały czas tego, tego wydarzenia. Na ten moment ja po prostu wiem, że, że to wydarzenie to, to będzie coś, co zmieni twoje, twoje życie i twoje życie nigdy już nie będzie takie samo po tym, po tym wydarzeniu. Wiem to dlatego, że otrzymuję takie informacje, ale też doświadczam tego na sobie, bo pracuję tak od już prawie trzech miesięcy, pracuję tutaj z energią Wielkiej Piramidy, ale nie tylko, bo odwiedzam też różne inne miejsca i naprawdę po niektórych wizytach czuję, jak, jak w moim polu energetycznym następują bardzo duże zmiany. I te zmiany są naprawdę bardzo, bardzo namacalne. Po prostu jestem w stanie powiedzieć, że tak przynajmniej ze dwa razy zdarzyło mi się tutaj, że weszłam do jakiegoś miejsca i wyszłam z tego miejsca już odmieniona. I to naprawdę, naprawdę czuć, czuć bardzo mocno, zwłaszcza jeżeli czujesz, czujesz energię, masz kontakt ze swoim polem energetycznym, to, to jest to bardzo, bardzo odczuwalne. Nie wspominając oczywiście o pracy z energią Wielkiej Piramidy, która która jest na, na wprost mnie, to, to o, o w każdym wideo o tym mówię, jak, jak nagrywam tutaj z tego apartamentu, który notabene jest połączony tunelem z, podziemnym z wielką piramidą, stąd prawdopodobnie też ta energia tutaj jest tak potężna i jakby często czuję, że jestem tak naprawdę w środku, w środku piramidy, a nie, a nie na zewnątrz. Także zapraszam Cię serdecznie, jeżeli czujesz wołanie i to są tematy, które, które są obecne w Twoim życiu na, na chwilę obecną. I trafiłaś, trafiłeś akurat na tą, na tą wiadomość, to zachęcam do, do przyjrzenia się temu, do skontaktowania się ze swoim sercem, ze swoją duszą, ze swoim wyższym ja i sprawdzenia, czy przypadkiem to nie jest ten czas, kiedy powinnaś, powinieneś pojawić się w Egipcie. Czy też no, może nie tyle powinnaś, powinieneś, co, co czujesz to wołanie i czujesz, że to jest odpowiedni moment. Zapraszam.